Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Gabriela Scorpio Tarot, a zapraszam strzelczyki na czytanie tygodniowe na czas od dwudziestego piątego listopada do pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Moi kochani, <clears throat> zapraszam Was do włączenia subskrypcji, do włączenia dzwoneczka, wtedy nie ominiecie żadnego czytania na czas, a zapraszam też do łapek w górę, do komentowania. Dzięki temu kanał ma szansę na dalszy rozwój. Moje drogie strzelce, to czytanie jest dla osób wszystkich w relacjach, w związkach, dla singli. A tutaj będzie dla każdego z Was osobna mm, karta. Oczywiście Wasza energia, energia z zewnątrz, co w pracy i co, w, co będzie nieoczekiwane. I naturalnie rada, wskazówka, wynik na koniec czytania. Zobaczymy wobec tego, moje drogie strzelczyki, co dla Was na nadchodzący tydzień ma do przekazania tarot. O, ósemeczka pentakli. Jakoś taka, wiecie co, wypadła odwrócona. Chyba ktoś nie będzie miał zamiaru skupiać się na pracy ani na budowaniu relacji. A już na pewno nie, na, nie, nie będzie się chciało chyba koncentrować na jednym celu. Odwróciła się ósemka monet. Teraz to się w ogóle więcej kart odwróciło. Okej. Moje drogie strzelczyki, co dla Was na nadchodzący tydzień? Mhm. Dobra, karty nam już wyskakują. Wasza energia. <laughs> Sześć kielichów. Sześć kielichów. O, dobrze. Co, moi kochani, z zewnątrz przychodzi? Sześć pentakli. Pięknie. Co będzie dla singli? Sześć buław. Mm. Patrzcie, trzy szóstki. Co, ja, co to jest za cyfra? Trzy szóstki. Ja tego nie powiedziałam. Ja tego w ogóle nie powiedziałam, strzelca. Sześć buław. Co w związkach? As mieczy. As mieczy w związkach. Co w pracy? Dziesięć pentakli. Pięknie. Piękne karty. I e, kochani, e, co nieoczekiwane? As buław. Szóstki i asy i dziesiątka pentakli. Nie, nie. Piękne energie, moje, moje drogie strzelce. A rada, wskazówka, wynik? A siła jest dobra. O, powiem wam, że wymiatacie w tym tygodniu. <laughs> A w tle jest gwiazda. Gwiazda i świat. I cesarz.
Strzelce, wy usiądźcie normalnie, albo najlepiej się połóżcie, jak możecie odpocząć. <laughs> Ja cię. Ale czytanie, później król buław, arcykapłan. Mm, nie. To się dzieje naprawdę? No moi drodzy, no macie mega spełnienie, takie wiecie, nie wiem, czy się zdarza raz w życiu, czy, czy o co chodzi. <laughs> Albo to będzie, no właśnie, spełnienie marzeń, spełnienie pragnień. E, słuchajcie, zakończenie jakiegoś, jakiejś nadziei, wiary, optymizmu, jak, właśnie zakończenie pewnej nadziei sukcesem. E, czyli tutaj czekanie na coś, wiara, nadzieja w to, że wszystko się uda, no uda się zakończyć wszystko sukcesem, z ogromnym spełnieniem, z ogromnym szczęściem, z największym spełnieniem. I jeszcze cesarz. Moi kochani, może tu chodzić o wszystko. O miłość, związki, uczucia, relacje, o sprawy zawodowe, biznesowe również, bo tutaj jest dziesięć pentakli też. Pięknie, może być ciąża, może być na, naprawdę znalezienie jakiejś osoby, wiecie, przeznaczonej, docelowej. No, to jest, to jest coś niebywałego, to jest coś niebywałego, zwłaszcza single, bo macie, kochani, energię sześciu buław a i single, singielki, no tu się jakieś marzenie wasze spełnia. Nie wiem, czy to była jakaś osoba, o którą wy bardzo zabiegaliście, bardzo chcieliście zdobyć tą osobę. Może osoba znana, może osoba, no na pewno osoba mająca dużą władzę, duży wpływ, duże doświadczenie, bardzo zamożna, tak? No to jest osoba, że już bardziej zamożnym się być nie da, więc nie wiem, kogo wy tutaj wyrwaliście, albo kto was wyrwał. No bo dokładnie szóstka buław to jest zdobycie, tak, tej osoby lub ta osoba wybrała właśnie was spośród wielu innych, tak? No i to spełnia się, kochani, no spełnia się marzenie, spełnia się wszystko, co najlepsze. Pięknie, jest taki sukces, że to się w głowie nie mieści. U osób w relacjach, w związkach też jest ten sukces. Tutaj w ogóle może być ciąża, bo jest w tle ta gwiazda, więc może być ta ciąża. Jeżeli tam ktoś oczekiwał, upragniona, no to może się okazać, że jest ciąża, albo że po prostu jest, wiecie, taki no, czas, w którym wy może zejdziecie w ciążę w przyszłym tygodniu. Też tak może być, bo tutaj jest ten as mieczy u osób w związkach, w relacjach, więc tutaj jakieś wyjaśnienia i te wyjaśnienia mogą dużo przynieść w związkach, w relacjach, dlatego że może być sytuacja, w której będziecie mieć jakąś rozmowę wyjaśniającą i będziecie mieć swój nowy początek, ale też rozmowa wyjaśniająca mogłaby polegać u osób, które są zajęte, są w relacji, w związku, a powiedzmy jeszcze mają nowy początek, bo tu jest pokazany nowy początek. I dla części to jest nowy początek w waszym związku, w waszej relacji, ale dla innych z was jest to nowy początek z kimś innym. Z kim? Popatrzcie.
Z cesarzem. A kim jest cesarz? Cesarz jest najczęściej osobą zajętą. Wiecie, dla singli taka osoba, owszem, no mogłoby być, że jest też zajęta, tak? Ale to już singiel będzie wiedział tak samo jak wy, będziecie wiedzieć, czy osoba jest zajęta i wolna, czy wolna. Dla, dla jednych może być zajęta, dla innych wolna. Będą single, dla których cesarz będzie wolny i wtedy jest to spełnienie marzeń, już o to, o czym mówiłam, a będą single, dla których cesarz będzie zajęty, ale nie zmienia to faktu, że jest to jakieś spełnienie marzeń. Więc albo ten cesarz, nie wiem, obieca, że nie wiem, bierze rozwód, że odchodzi, że będzie tylko z wami, no są takie opcje, możliwości. W związkach, w relacjach mamy też taką sytuację, że wy możecie być w związku, w relacji i poznać osobę, mieć nowy początek, początek nowego uczucia, początek związku, początek relacji też z osobą, która jest zajęta. I tutaj też mogą się dziać dziwne rzeczy, bo tu będzie spełnienie, tu jest naprawdę spełnienie marzeń, pragnień, e, największy sukces, e, więc tutaj wiele osób najprawdopodobniej doprowadzi do zakończenia jakichś relacji, związków, w sensie nie to, że wy do swoich, ale że ta osoba, tak, którą wy poznacie, czy poznaliście, jeżeli była zajęta, to raczej będzie decydować się na was, tak? I e, ta decyzja, czy jesteście strzelcem wolnym, czy zajętym, tej osoby będzie polegać na tym, że wybierze was, tak? I da to nowy początek, ale w przypadku W przypadku singli sprawa jest łatwa, bo wy jesteście wolni, więc wy macie spełnienie i w ogóle triumf, prestiż. Właśnie to jest duży prestiż, więc to może być też osoba, która jest na jakimś, tak jak mówię, wpływowym stanowisku, wysokim stanowisku, może nawet osoba znana lub osoba publiczna. <clears throat> W sumie to jedno i to samo. <laughs> Okej, w każdym razie e, osoby w związkach, w relacjach, wy macie sytuację o tyle inną tutaj w tym asie mieczy, że wy przeprowadzacie z tą osobą jakąś rozmowę wyjaśniającą i może to się dopiero wyjaśni, że ktoś tu nie jest wolny, że może nawet tak być, że ani wy, ani ta druga osoba nie powiedzieliście sobie dotychczas, że wy, kurczę, jesteście zajęci. Że, nie wiem, wy macie męża, żonę i osoba też, rozumiecie? I jeszcze na przykład rodzinę. I to może w przyszłym tygodniu wyjść, że będzie taka rozmowa wyjaśniająca, że przyjdzie co do czego i się okaże, no kurczę, chciałam ci to powiedzieć, chciałam ci też coś powiedzieć, ale no słuchaj, musimy sobie coś wyjaśnić, musimy, muszę ci to powiedzieć i ja też ci muszę powiedzieć. No i okazuje się, że chcecie sobie powiedzieć obydwoje to samo, że jesteście obydwoje w związkach. Albo jedna osoba wyjdzie z tym pierwsza i tutaj będzie pewna rozmowa. Dyskusje, polema, dyskusje, polemiki, dylematy, wiecie. Osoby, które są zajęte, mają trochę już inne podejście, bo one już są w związkach, są w relacjach i trochę już mają doświadczenia w tym. I teraz ani wy sobie na to nie będziecie chcieli pozwolić, ani ta druga strona na to, żeby, kurczę, mieć taki układ bez zobowiązań, nie? Że no ale jak to tak na dłuższą metę, to bez sensu, żeby mieć, wiecie, dwa domy, dwie rodziny i tak dalej. No więc tutaj jakby dwie osoby będą dążyć do czego? Do rozmowy wyjaśniającej. Jedna strona będzie chciała początku związku i w ogóle wszystko super, jest ekstra, ale żeby skończyć obecną relację, tak? I druga strona, wiecie, jedna strona może tego chcieć, a druga może chcieć układu i to może być ta różnica. Dlatego będzie ta strona, ta rozmowa wyjaśniająca. Ale tutaj jest możliwy nowy początek, bo po jakiejś rozmowie na rzeczowe argumenty, naprawdę, Ktokolwiek tutaj będzie taką rozmowę miał, no to tutaj jest szansa rozpoczęcia nowego początku albo po prostu nowego związku, bo jest nowe uczucie. Jeżeli jest tu prawdziwe uczucie między wami, to tu będzie ten nowy początek związku, no więc będą decyzje zapadały o rozstaniach w istniejących relacjach i związkach. Może tak się zdarzyć u niektórych. Oczywiście nie u wszystkich. Wszystko jest, kochani, waszą decyzją tak naprawdę, <clears throat> bo nikt za was jej nie podejmie. Czy wy chcecie ze związku, z relacji wychodzić na rzecz innego związku, innej relacji, czy nie chcecie. To jest tylko i wyłącznie wasza decyzja, a nie decyzja drugiej osoby, czy tam osoby, którą, z którą teraz na przykład jesteście, nie? Moi drodzy, wasza energia sześć kielichów. Wasza energia, wasza energia to jest energia, no właśnie, powrotu do przeszłości i teraz albo fizycznej, odnowienia kontaktu z miłością sprzed lat, z bratnią duszą sprzed lat, albo wy to będziecie wspominać i sobie przypominać i może tak być w niektórych przypadkach, że tu będzie jakieś spełnienie z jakąś osobą, naprawdę nawet z bardzo odległej przeszłości. Wcale z tą osobą nie musieliście być nigdy w związku i w relacji, ale może, wiecie, wzdychaliście do kogoś, czy ktoś do was w jakichś latach młodzieńczych, latach, nie wiem, nastoletnich, kiedy jeszcze byliście w szkole, czy to podstawowej, czy to średniej, czy tam w gimnazjum, czy na studiach niektórzy, tak, wiecie, to, to mogą być takie odległe czasy, tak, dla niektórych, a dla niektórych po prostu osoba z przeszłości. Niekoniecznie z tą osobą musiała odbyć się relacja lub związek, mogło jej nawet nigdy nie być, ale mieliście się ku sobie, tak? I tutaj może nadejść to spełnienie, że z tą osobą teraz możecie być, że teraz jest to możliwe, że teraz przychodzi to spełnienie do Was i Wy tutaj możecie odnowić dawny kontakt, albo ten ktoś odnowi kontakt z Wami, bo tu jest odnowienie kontaktu, tak? Być może właśnie z taką osobą. Ewentualnie ktoś wraca do domu rodzinnego, nie wiem, czy na święta, czy na jakiś okres taki, wiecie, świąteczny, czy z innych względów. I tutaj może być to spotkanie z tą osobą i to może być to cały od... ten, ten nowy początek wasz jakby, tak? Ale może być też tak, że w ogóle się ktoś wyprowadza, przeprowadza do domu rodzinnego albo właśnie pojedzie w tę stronę, no albo jeżeli, albo ktoś przyjedzie, tak? Bo to może to jest też wasza energia, bo ktoś może przyjechać w wasze strony, tak? I tu się może okazać, że kurczę, tyle lat minęło, nie? A tu takie spotkanie albo kontakt w jakimkolwiek innym, <clears throat> w jakikolwiek inny sposób. Taki sentymentalizm, tęsknota za ciepłem, za uczuciem, za miłością. Tu w ogóle wiecie co, w przyszłym tygodniu będzie taka tęsknota za właśnie za uczuciem, za ciepłem i miłością i być może z tej tęsknoty, z tego sentymentalizmu, z tych wspomnień powstanie ten kontakt. I być może ten kontakt zainicjujecie właśnie wy.
Bo będziecie wspominać, bo was tak po prostu, wiecie, weźmie, nie? Z zewnątrz, z zewnątrz szóstka pentakli. Z zewnątrz idzie co? Coś pięknego. Idzie wyrównanie energii, balans, równowaga, hojność, obdarowanie. Tutaj ktoś chce. Tu idzie osoba z zewnątrz, która chce dawać porówno. Chce partnerstwa, e, kochani, i to we wszystkim, takiego partnerstwa i zawodowego, i biznesowego, jeśli trzeba, i w uczuciach, i w relacjach. To jest właśnie osoba, e, czy to, co, czy to ta osoba proponuje, to proponuje porówno. Proponuje obdarowywać, po, będzie potrafiła się dzielić z wami, będzie chciała się dzielić wszystkim, dzielić się uczuciem, dzielić się materią, dzielić się życiem, czasem, wiecie, wszystkim, tak? Tu jest piękna równowaga. Z zewnątrz wchodzi równowaga do waszego życia. Jeśli gdzieś był brak, gdzieś było za dużo, albo gdzieś było za mało, to zostaje wyrównane. Ta energia zostaje wyrównana. Przychodzi równowaga. Być może też ta równowaga, która przychodzi, spowoduje, że komuś będzie łatwiej zajść w ciążę w tym tygodniu. Może też trzeba to wziąć pod uwagę. No wiecie, jeżeli są takie energie, które wyzwala na przykład osoba z przeszłości, czy osoba, która była, wiecie, nie wiem, miłością życia, bratnią duszą, albo no i wzbudza takie emocje, no to wiecie, przy takich, tu też, też hormony różne pracują w tym czasie i też mogą ułatwić Wam po prostu zajście w ciążę, na przykład z tą osobą, tak? No, no, znaczy z tą osobą, z tą, z którą <laughs> będziecie działać, nie? No, w tej euforii. Ale w każdym razie no, tu takie różne, wiecie, endorfiny, dopaminy, tu się różne rzeczy jakieś tam wytwarzają, które, czy oksytocyna, które po prostu powodują, mogą spowodować wyrównanie waszej gospodarki hormonalnej, waszej, yy, waszej stabilności emocjonalnej też i to może przyczynić się do yy, odstresowania, do zrelaksowania, no do tego, że pójdzie łatwo, że może pójść łatwo. Może ta równowaga tutaj przychodzi do kogoś właśnie, gdzie wasz organizm osiągnie stopień równowagi, że to będzie dobry moment na zajście w ciążę. To może być też dla kogoś informacja. Kochani, w pracy dziesięć pentakli. W pracy jest w ogóle, wiecie, szczęście rodzinne. W ogóle, w pracy szczęście rodzinne, no tak. Pokazana jest wielopokoleniowa rodzina, szczęśliwa, udana, której niczego nie brakuje, jest bezpieczna emocjonalnie, finansowo, materialnie, uczuciowo. Jest tu wszystko super, wszyscy się ekstra dogadują, nawet różnice pomiędzy pokoleniami niczego nie zmieniają, wszyscy tutaj są w bardzo dobrej komitywie. I moje drogie strzelce, może tak być, że Wy może rozpoczniecie albo zostaniecie zatrudnieni w firmie rodzinnej, <laughs> albo po prostu, nie wiem, dostaniecie udziały w firmie rodzinnej, jakieś stanowisko, albo będziecie wchodzić do zamożnej rodziny. I tutaj To wejście do zamożnej rodziny może być za sprawą tego cesarza jak najbardziej. No i może się okazać, że wejdziecie jako, nie wiem, wspólnik, wspólniczka, <clears throat> jako partner, partnerka, jako mąż, żona, tak? Do firmy tej osoby, tak? Czy do firmy waszej rodzinnej, czy firmy rodziny tej osoby. No ale to jest jakby takie, wiecie, tutaj no wejście po prostu w... Nie wiem, czy wy będziecie mieć stanowisko, bo możecie dostać stanowisko, wiecie, jakąś tam umowę o pracy, a możecie po prostu być jako wspólnik, właści- współwłaściciel, czy jako udziałowiec, nie wiem, jako członek zarządu, jako prezes zarządu. Możecie wejść na, do, do spółek, czy jako tam komplementariusz, komandytariusz, nie ma to znaczenia. Możecie wejść w ten sposób, albo po prostu na podstawie właśnie umowy o pracę, <clears throat> albo, kochani, mieć stanowisko, albo po prostu mieć funkcję, tak? Więc to może być coś takiego, że wy nie będziecie na co dzień w tej firmie przebywać osiem godzin. Um, <clears throat> może tak być, a może tak nie być, tak? Możecie być tylko członkiem zarządu, będziecie mieć z tego tytułu wynagrodzenie i to wszystko, nie? I będziecie się pojawiać na, wiecie, na walnym zgromadzeniu wspólników czy rady nadzorczej, no i tyle, nie? Ej, tu jest szczęście, happy szczęście, tak? <laughs> Happy szczęście, szczęśliwe szczęście. Happy end, no. Moi drodzy, z... Mm, w każdym razie wejście w jakąś zamożną rodzinę, wejście w związek, w relację, gdzie jest zamożna rodzina, gdzie tutaj też zawodowo, biznesowo będziecie bardzo ustawieni dobrze. Z zewnątrz jest nieoczekiwany, nie, nie z zewnątrz, tylko nieoczekiwany jest as buław. Moje drogie strzelce, co jest nieoczekiwane? No właśnie, pasja, ogień, pożądanie, namiętność, nowe uczucie. W was jest nieoczekiwane. Nowe uczucie do kogoś. Do osób w relacjach, w związkach też może być nowe uczucie, singli nowe uczucie, czy do tego cesarza jednych i drugich, czy do osoby z przeszłości, czy do bratniej duszy z przeszłości, czy do kogokolwiek. Tutaj jest nowe uczucie, nieoczekiwanie się pojawia. To może być ta nieoczekiwana bratnia dusza, ta nieoczekiwana osoba też z przeszłości dla niektórych. Nieoczekiwanie odnowienie kontaktu i jest uczucie. Nigdy może nie wygasło. A dla niektórych nowe uczucie jest nieoczekiwane. Nowa osoba, nowe uczucie. To jest nowa oferta, nowa propozycja. Ona może być nową propozycją zawodową, biznesową i nową propozycją uczuciową, jak najbardziej. Bo as buław jest działaniem, jest aktywnością, więc tutaj może być na rzecz powstania relacji, związku, nowego uczucia albo na rzecz, no właśnie, nowej propozycji zawodowej, biznesowej, żeby wejść do spółki, wejść do firmy, być na stanowisku, otrzymywać wynagrodzenie, być może za pracę, której nie będzie trzeba w ogóle wykonywać. Bo takie sytuacje też są. <laughs> Może słuchajcie, może to dlatego jest takie spełnienie, może wy dlatego tacy szczęśliwi i w sumie to <laughs> tym cesarzem się stajecie. Albo was faktycznie ktoś tutaj jakieś udziały będziecie wnosić, albo no będziecie mieć funkcję, stanowisko w zasadzie do końca życia, pieniądze, a tak naprawdę będziecie chcie- mogli robić, co będziecie chcieć, tak?
Nawet możecie nic nie robić, tylko siedzieć jak ten cesarz, nie? Czy, czy cesarzowa. I to stąd, to spełnienie marzeń, pragnień, szczęście ogromne, sukces największy. No, czy mogło być lepiej? Czy ludzie, czy ile osób by, no wiem, są takie osoby, na przykład skorpiony by tak nie chciały. <laughs> Ale chyba każdy pozostały, powiem dlaczego, bo każdy pozostały znak zodiaku chciałby dostawać wynagrodzenie za pracę, której nie wykonuje lub nie musi, że sprawuje tylko funkcję, stanowisko i w zasadzie to może gdzieś tylko reprezentuje firmę, gdzieś się pokazuje, wiecie, na jakichś takich spotkaniach, wiecie, typu, nie wiem, no takich raz, dwa razy w roku, nie? I na tych walnych zgromadzeniach i tylko, wiecie, jako właśnie sprawuje funkcję, dostaje pieniądze za to i z tego żyje. No tak by raczej każdy chciał. No dlatego mówię o skorpionach, że nie, bo skorpiony jednak chcą, one chcą coś... Nie chodzi o to też, że robić. Oczywiście chcą być aktywne i chcą robić, ale one muszą czuć, że, że to, za co dostają to wynagrodzenie, no właśnie, my tak nie umiemy skorpiony przyjmować za nic pieniędzy. O, może tak, no to jest trudne, ale znaczy za nic, to też nie o to chodzi, że za nic, bo <clears throat> inaczej, bardziej chodzi o to, że chcemy bardziej coś robić aktywnie. Nie lubimy siedzieć bezczynnie. Nie, <clears throat> to byłoby dla nas za łatwe. Nie lubimy łatwego życia. Nie, nie lubimy pójścia na łatwiznę. My będziemy drążyć, my będziemy y, chcieć więcej. O, my będziemy chcieć zawsze sięgać po więcej. I to jest też to, że jasne, można siedzieć na posadzce, dostawać pieniądze, mieć wszystko, ale dla skorpionów to jest za nudne. To jest zbyt ograniczające skorpiona, y, jego wszystko i umysłowo i w ogóle nie. No bo to nie ma co ukrywać, to jest po prostu, słuchajcie, no jeżeli ktoś siedzi, nic nie robi, dostaje pieniądze, nawet jeżeli zajmie się swoimi zainteresowaniami i pasjami, to nie rozwija się, nie rozwija mózgu, nie idzie do przodu. Jedynym rozwojem naszego mózgu i naszej wyobraźni jest zmiana. Jak nie ma zmiany, nie ma rozwoju. A to, żeby mózg pracował do końca na wysokich obrotach, do końca życia, jest bardzo ważne, bo do wtedy pozostaje tak naprawdę aktywny i świadomy, tak? To dzięki temu, dzięki naszej aktywności umysłowej do, do końca życia, do kiedy się da, dzięki temu nie zapadamy na choroby, wiecie, tam jakieś Alzheimera i inne. Oczywiście to nie jest tylko ta przyczyna zapadania na te choroby, bo są też inne choroby, inne przyczyny, ale to jest bardzo ważne, żeby ten mózg cały czas miał nad czym pracować, a skorpiony lubią myśleć i lubią, żeby ich mózg pracował i miał nad czym. O, O to chodziło. Ale to nie jest czytanie o skorpionach, tylko o strzelcach, tylko oczywiście ja chciałam wyjaśnić to, dlaczego większość znaków by chciała, a skorpiony nie. Ale jeżeli są takie znaki, na przykład strzelce, bo to dla Was czytanie, więc raczej nikt inny nie będzie oglądał czytania, tylko strzelce, no chyba że osoby strzelczyków. Jeżeli macie w tej, w tej kwestii mm, zdanie takie, że strzelce też, tak, no to bardzo chętnie możecie się podzielić tym zdaniem w komentarzu, tak, że to coś przynajmniej zmienicie też, bo, bo tak jak mówię, no ja nie zauważyłam, żeby jakieś inne znaki dążyły do tego, żeby jednak nie spocząć na laurach za łatwe pieniądze, tylko coś robić w życiu takiego, co poza pasją, poza zainteresowaniem, bo pasja, zainteresowanie to jest dla nas, tak? To nie jest rzecz dodana, którą my robimy dla kogoś, my to robimy dla siebie. Więc skupienie się w życiu na pasji i na zainteresowaniu to jest skupienie się na siebie, czyli to jest egoizm tak naprawdę. Ale każdy musi mieć troszeczkę egoizmu, ale zdrowego, czyli oprócz tego musi być równowaga, balans, musi być do tego coś, co robimy na rzecz przyczyniania się do czegoś innego, a nie tylko do naszego, tak? Nie mówię, że praca na czyjś rachunek czy na kogoś, tylko chodzi o to, żeby przyczyniać się do tworzenia, czy do powstawania, czy do zmiany czegoś innego poza, wiecie, własnym organizmem, nie? Okej. Rada, wskazówka, wynik to jest siła. Siła. E, siła, moi drodzy, <laughs> no mówi o tym, że jeżeli pojawią się jakieś przeciwności czy jakieś trudności, to wy sobie z nimi doskonale poradzicie. Wy macie motywację, determinację, macie tą siłę, ale i zarazem łagodność i z łagodnością, jeżeli będzie potrzeba, to sobie poradzicie z wszystkim. Co ja tu widzę w tej sile? No widzę w to, że jeżeli ktoś tutaj, jeżeli jest jakaś różnica, tak, że ktoś jest bardzo wpływowy, bardzo bogaty, bardzo zamożny, a druga osoba jest, no niższy ma status społeczny, tak, to tutaj nie będzie czegoś takiego, jak często się zdarza, że ta druga osoba będzie miała poczucie, że nie zasługuje, że nie zasłużyła, że dostała za dużo, że nie będzie miała tego poczucia niższej wartości, tak? Wy tutaj nie dacie, nawet gdyby tak było, nie dacie tego po sobie kompletnie poznać. Nie, wy tu z łagodnością pokażecie, że wy to przyjmujecie, bo to wam się należy, bo na to zasłużyliście, bo na to zasługujecie. I podejdziecie do tego w ten sposób, nie jako, wiecie, taka ofiara, czy jako osoba, która no, po prostu jest zawstydzona, czy, czy nie potrafi w jakiś sposób zareagować, że, że ale to, czy, że to tak na, na przykład na was bardzo spadnie i, i że, że tyle szczęścia i w ogóle, że ja nie wiem, nie spodziewałem się, nie zasługuję na to. Nie, tu nie będzie takich słów. Nie, nie, nie dacie po sobie poznać po prostu. Także, także fajnie. Ale oczywiście to nie wszystko z karty siła, bo moje drogie strzelce, moc ewidentnie radzi Wam, żebyście odnaleźli w sobie witalność, moc i łagodność.
Macie tę moc, więc na pewno ją odnajdziecie, nie będzie problemu. Tu jest pokazana silna, namiętna osoba. Być może kobieta, bo to jest bardziej energia kobiety. Osoba, która ma i dużą odwagę, i dużą samodyscyplinę, ale i dobrą kondycję, więc bardzo fajnie. Pokazuje to też przejęcie inicjatywy w miłości, w relacji, w związkach, akceptację siebie, swojego ciała, dużą namiętność w relacjach, w związkach z drugą osobą, tak? Tu nie chodzi mi tylko o w związkach stałych, tylko w ogóle w relacjach, czyli singli to też dotyczy. Tu się mogą pojawić jakieś dosyć silnie wyrażane uczucia, moi kochani. Ewentualnie, jeżeli w związkach, w relacjach będzie ta rozmowa wyjaśniająca i kogoś poniesie, no to strzelec będzie łagodny. On łagodnie, tak? On nie da się ponieść emocją, nie da się wyprowadzić z równowagi, nie, nie ma opcji. Może być silnie, może być gwałtownie, ale tutaj z dużą łagodnością sobie strzelczyki poradzą. Więc bardzo fajnie. Dbajcie o siebie, miłości. Pa, pa.